Witam serdecznie, Agata Sfornowska. W Polsce drugą połowę marca rozpoczniemy pod znakiem wyżowej pogody. Nad województwa południowe i zachodnie rozległy wyż fiński skieruje ciepłe powietrze z południa kontynentu. W tej części Polski termometry wskażą dziesięć stopni. Tymczasem na wschodzie będzie o około pięć stopni chłodniej. Od środy osiemnastego marca już cały obszar kraju znajdzie się pod wpływem chłodniejszego powietrza z nad Rosji. W nocy przy niemal bezchmurnym niebie pojawi się nawet kilkustopniowy mróz. Pod koniec tygodnia Polska zacznie dostawać się pod wpływ nieprzyjemnego niżu z nad Skandynawii. Układ ten nie tylko przyniesie wietrzną aurę, ale z północy Europy zacznie kierować do nas coraz zimniejsze arktyczne powietrze. Przypominamy, że w piątek dwudziestego marca między godziną dziewiątą czterdzieści trzy a dwunastą zero trzy będziemy mogli podziwiać częściowe zaćmienie słońca. Z prognoz wynika, że pogoda nie powinna nam w tym przeszkodzić. Natomiast w piątkowy wieczór o godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć rozpocznie się astronomiczna wiosna. W pierwszy wiosenny już weekend wspomniany niż na wschodzie kraju przyniesie zimowe warunki pogodowe. Tam arktyczna masa powietrza spowoduje, iż na termometrach zobaczymy jedynie około zera. W województwach wschodnich może pojawić się deszcz ze śniegiem oraz śnieg. Dla odmiany na zachodzie kraju powinno być słonecznie z temperaturą maksymalnie wynoszącą cztery stopnie. Podobnej aury oczekujemy w niedzielę. Wtedy jednak na krańcach zachodnich ociepli się do nawet dziesięciu stopni. Kolejny tydzień marca zapowiada się pod znakiem zmiennej pogody. Wówczas wyżowe okresy słonecznej aury będą przeplatane niżowymi strefami opadów deszczu i silnego wiatru. Na szczęście temperatura powietrza powinna ustabilizować się już na poziomie około dziesięciu stopni, a pod koniec miesiąca na zachodzie Polski można liczyć na aż piętnaście stopni, czyli w marcu jak w garncu.